Mój drodzy.
Siema, jesteśmy w opuszczonym ośrodku wypoczynkowym w okolicach morza.
Dokładnie w Gdyni.
Tak, dziewczyna przybliży moja trochę historii o tym miejscu.
E, no to tak, budynek powstał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim jako dom wczasowo-leczniczy Związku Zawodowego Pracowników Gospodarki Komunalnej i Przemysłu Terenowego. E, początkowo, e, ten ośrodek miał trzy kondygnacje, lecz ze względu na duże zainteresowanie wypoczynku nad morzem, już po pięciu latach, czyli w okolicy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku został rozbudowany i dobudowano do niego jeszcze jedno piętro oraz mniejszą dobudówkę na górze. W jednym ze skrzydeł powstała stołówka w kształcie parterowej rotundy. Na budynku umieszczona została tabliczka z napisem Dom Wczasowo-Wypoczynkowy w Orłowie. Pomnik Tysiąclecia Państwa Polskiego wybudowany przez Związek Zawodowy Pracowników Gospodarki Komunalnej i Przemysłu Terenowego w Polsce dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Dom profilaktyczno-wypoczynkowy Zdrowie funkcjonował do czasu dwa tysiące piątego roku. Wówczas obiekt przestał być użytkowany. Znajdujące się na po-, na wyposażeniu meble i inne stałe części wystroju pokoi zostały rozkradzione albo zniszczone. Powodem zamknięcia ośrodka miała być osuwająca się w pobliżu skarpa. Przedstawiciele miasta Gdynia zdecydowali się wyburzyć budynek i twierdzili, że w tym miejscu stanie nowy kompleks rekreacyjno-hotelowy. Jednak, jak się okazało, urząd stwierdził, że jest to teren prywatny. Kompleks nie został zbudowany.
No i jak widać w tym momencie na filmiku, bardzo dużo osób odwiedza ten, to miejsce, a my kierujemy się do wejścia <clears throat> i widzimy się za chwilę w środku.
Jak my to wejdziemy?
Dobra, wchodzimy do środka. Wejście jest przez bramę wywaloną w tym w siatce i wchodzimy przez balkony, które znajdują się na
Maja.
pierwszym piętrze.
Weź moją A potem...
Złap się tego.
Potem będzie tak już, o Jezus. O, ja dałam sobie spodnie. Więc wiesz...
Nie za wiele już zostało raczej z kompleksu, w którym się znajdujemy. I przepraszam za to, że nie wziąłem dzisiaj latarki, więc będziemy się kierować trochę na ciemno.
Główna sala, którą się wchodziło, no, z widokiem na morze. Były tutaj pokoje jedno-, dwu- lub czteroosobowe. Także znajdowały się trójki. Jak widać, każde miał w zależności od, w zależności od szacowności pieniędzy portfela można było sobie wynająć od pokoju od strony, od strony morza lub lasu.
Patrzę.
Jest bardzo dużo zwiedzających ogólnie w tym miejscu, <laughs> więc będzie dużo blurowania twarzy. Nie będę wchodził do każdego pokoju, więc to nie ma za bardzo wiele sensu.
Wszystkie są takie same, łazienka i sypialnia. Nie ma nawet żadnych rzeczy w środku.
Ale możecie zobaczyć ogrom tego generalnie.
Stań na końcu korytarza i...
Ile na takim jednym, na takim jednym korytarzu znajdowało się miejsc do spania.
Stań na korytarzu. Może pokażę cały korytarz.
Generalnie to było no, dosyć długie. Pokojów naprawdę sporo, a my udajemy się wyżej.
Około pewnie dwudziestu pokojów.
Tak, jeżeli będzie możliwość, zejdziemy też do piwnicy jakiejś na parter, <clears throat> bo w wcześniejszym wejściu było za, zabite blachą, żeby nie było możliwości wejścia wyżej. Im wyższe piętro, tym naprawdę widoki są coraz ładniejsze.
Ja bym się o to nie opierała.
Możecie podziwić widoki morza, <laughs> nasycić się. No spróbuję wyjść jeszcze wyżej.
Nie.
Do środka już niewiele co zostało w zasadzie, ale nadal zrobi swoją robotę pod względem, no naprawdę punkt widokowy i jak zwykle na naszym kanale możecie zobaczyć dużo miejsc, które jest zdemolowane bardzo.
Klatka schodowa, która prowadziła w dół.
Zdjęcia robiłam.
Dobrze, rób zdjęcie, chodź na górę, jeszcze wyżej wejdziemy.
Zgubiłam.
Musimy być trochę cicho, bo jest tu trochę osób. Znajdujemy się prawie na dachu. Dobra, zobaczymy się za chwilę na dole. Dobra, znajdujemy się na dole budynku. Mogę wam pokazać, jak to wyglądało do góry. Za chwilę będę starał się pokazać to y, wizualnie. Może najpierw wejdźmy w ten okrąglak, bo to najprawdopodobniej była początkowa recepcja. Oczywiście ogrom y, butelek, śmieci i tak dalej jest tutaj masakryczny. No i znajdujemy się najprawdopodobniej, y, to była jadalnia, bym przypuszczał.
Albo jakaś sala bankietowa.
Y, nie, jadalnia to była.
Ponoć można było... Ponoć można było wypożyczać tutaj sale konferencyjno-bankietowe i również można było organizować tutaj wesela, jak się okazuje.
Widać, że to jest ten i była nawet winda towarowa tutaj przede mną, y, która prowadziła najprawdopodobniej, no schody już nie istnieją, ale dalsza część kuchni była, której zaraz spróbujemy zejść, ale przejdźmy się jeszcze tą kondygnacją. No naprawdę tutaj na poranek, gdy tych drzew na przykład nie było, zjeść śniadanie, naprawdę bardzo fajne widoki. I no, to była ogólnie perełka, nie? Tego terenu, która została zniszczona. Nawet widać tutaj na słupie, że była jakaś mozaika zrobiona z części płytek.
Mozaika z
Dobra, przejdźmy jeszcze na pierwsze piętro. I widzę tam wejścia do jakichś piwnic i tego typu rzeczy, więc to zostawimy na koniec.
Tu jest klatka właśnie, o której wam mówiłem, że jest zabudowana, żeby nie wejść do góry. Znaczy sprawni urbexerzy i tak by przeszli. I mamy parter. No i tak samo długi korytarz, w którym było dużo pokoi. Jak wcześniej już wspominałem, jest naprawdę dużo osób tutaj.
Jest to swego rodzaju atrakcja turystyczna.
Tak. No i jesteśmy w sumie na tych schodach, którymi, który, którymi też chcieliśmy zejść przed chwilą, ale też właśnie niestety są zaślepione.
A tutaj mamy wyjście na dół.
Tak, mamy wyjście boczne, którym właśnie przejdziemy do, z powrotem do przodu. Dobra, zwiedzimy teraz piwnicę.
O ile są.
Teren jest ogrodzony cały takimi blachami, ale właśnie w pewnym momencie jest wyrwa w blachach, w którą wchodzą wszystkie osoby i, i zwiedzają to.
Ogólnie jest to teren ogólnodostępny. <laughs> Bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi.
Tak. No nie ma, nie ma spiny, żeby ktoś tutaj po prostu weszedł, bo no, to jest traktowane jak atrakcja w tym momencie.
Ale wszyscy widzą, że tutaj chodzą ludzie. Chodzą tu nawet rodziny z małymi dziećmi.
No i są jakieś piwnice, garaże, jakieś pozostałości mebli, które najprawdopodobniej były tu złożone i ukryte przed wandalami. Nawet jakiś kanał samochodowy najprawdopodobniej. No można snuć, snuć domysły, co mogło być w tych kanałach. Ale mamy chyba wejście właśnie w piwnicę, które ciągną się pod całym budynkiem. Przepraszam od razu za to, że nie mam latarki, ale niestety mój błąd i zapomniałem. Mogę się poratować jedynie telefonową, która no niestety nie daje za dużo światła. Więc możliwe, że nie będziecie widzieć nic za bardzo. Jestem. Co?
Uważaj, bo to strasznie chrobocze. Tu słychać.
Hmm?
Mówię, że strasznie chrobocze, aż tu słychać.
Szkło. No tutaj jest troszkę więcej pozostałości mebli. Myślę, że nie będę tam szedł jakoś głęboko. Ale jakieś bardzo stare biurko. Nie wiem, czy widać się tak dobrze na kamerze.
A ja się przejdę tędy jeszcze kawałek. Mogły to być jakieś zaplecze sanitaryjne. Jak widać, wszystko się tu paliło. Ale wiadomo, im dłużej miejsce jest opuszczone, tym bardziej zdewastowane. Ale to jest akurat gdzieś, gdzie ludzie za bardzo nie wchodzą. Kurczę, bez lampy to tak kiepsko chodzić po takich miejscach. Dobra, i widzę właśnie wspomniane wyjście. Najprawdopodobniej właśnie na, na tę kuchnię, o której wcześniej mówiłem. I tu już mamy dużo jaśniej. No, jesteśmy pod, teoretycznie pod poziomem ziemi już jakby. To jest chyba nawet blat od czegoś. No, jesteśmy w tym okręgu, w którym właśnie patrzyłem z góry. Co tu się dzieje. Dobra, ja sobie wyjdę chyba tędy i na chwilę przerywam. Ja wyszedłem właśnie tym oknem. Teraz mogę wam pokazać ogrom tego sanatorium. No było naprawdę ogromne. Szkoda, że niestety zostało tak, a nie inaczej zdewastowane i że nikt się tym nie zajął, bo naprawdę był, mogło być fajne ten. No i dobra, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę, subika. No i do następnego. Siemaneczko.